Dzisiejsza Ewangelia według świętego Mateusza ukazuje nam niesamowite wydarzenie. W ogóle ten rozdział Ewangelii według świętego Marka, dzisiejszej Ewangelii, rozpoczyna taką serię uzdrowień dokonanych przez Pana Jezusa, dokonanych cudów, które świadczą o posiadanej przez Niego władzy. Jest to bez wątpienia większa od tej, jaką posiadali po prostu uczeni w Piśmie. I tu pierwszym działaniem Jezusa, cudotwórcy, było właśnie oczyszczenie trędowatego, osoby, która ze względu na najwyższą formę swojej właśnie nieczystości była wykluczona ze wspólnoty. I tu trzeba powiedzieć, że w przypadku właśnie tych osób Ewangelii wspominamy jedynie o oczyszczeniu, a nie uzdrowieniu. Właśnie Jezus odmiennie niż wszyscy pozwala trędowatemu, który z powodu swojej choroby powinien trzymać się na uboczu, podchodzi do niego. Nie mówi tak jak wszyscy inni, nieczysty, nieczysty, ale podchodzi jako mistrz, pan i lekarz, po to, aby uzdrowić jego ciało, oczyścić. To oczyszczenie ciała jest dla niego potrzebne, ponieważ uważano, że osoba trędowata powinna być nie tylko wykluczona z kręgu ludzi, czyli powinna być odizolowana, ale również mówiono, że ta osoba nie powinna kontaktować się z Bogiem. Więc oczyszczenie z trądu pozwala temu człowiekowi wrócić do wspólnoty ludzi, ale jednocześnie ułatwia to taki bezpośredni kontakt z Panem Bogiem. Zastanów się, co jest twoim trądem, co sprawia, że, że czujesz się wykluczony ze swojej wspólnoty, czy kościoła, czy rodziny. Może jakiś grzech, może słabość, może nałóg wyklucza cię, odsuwa cię od tej wspólnoty. Podejmij refleksję. Poproś Jezusa, aby cię uzdrowił, aby cię oczyścił z tego. Takim oczyszczeniem niech będzie dobry rachunek sumienia i szczera spowiedź, a wtedy zobaczysz, poczujesz, jak wielki jest Pan i jak wielka jest Jego potęga, teraz i na wieki wieków. Amen.